Witam was, jestem w Stegnie na plaży. Cześć! A ze mną dziesiątki kapibar i chce ich zjeść taka wielka muszla.
Lody, lody, pyszne lody.
Ja je wszystkie zjem, te kapibary. O nie!
Alarm, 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 płynie rekin.
Zniszczę tę plażę!
Na, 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 na. Ojej, zaraz będzie obiadek. O nie, o nie, pójdziesz do wody. A, dziękuję, kapitanie, nie ma sprawy.
Zjem was wszystkie. O nie, nie tak prędko!
O nie, zasłaniacie mi słońce! Wynocha! Buziaczki, papa!